Dzisiaj odbiór mebli ze sklepu Agata Meble Targówek. Jak widać, nawet nie ma dużego korka. No nie. Jednak myślałem, że nie będzie korka, ale jak standardowo jest. Za moment będę już na miejscu i zobaczymy. Jest jakaś chyba kanapa, z tego co zrozumiałem od klienta, bo to czasami jest tak, że klient mówi, no mamy dzisiaj do przewiezienia kanapę, a się okazuje, że nie ma kanapy, tylko na przykład jest kanapa plus cały zestaw mebli do domu. Ale jak będzie dzisiaj, to zobaczymy. Jedziemy. Jedziemy po odbiór. A punkt znajduje się na tyle, więc musimy objechać budynek i się gdzieś tam zakamuflować i poczekać na klienta. Tu z tyłu trzeba się gdzieś na chwilę stanąć. Tutaj chyba staniemy. Tu staniemy. O, gdzie niezła kolejka. Niezła, niezła. Już za chwilę powinien klient przyjechać. Punkt odbioru. No i powiem Wam, Agata Meble, nie? Ładnie. Pewnie nie zgadniecie, jak się nazywał założyciel. Już wiecie? No pewnie. Aleksander. Mamy gdzieś tutaj do tego budynku to wsadzić. Gdzieś tu są jakieś schody. Tu są schody? O, tu są schody. Jesteśmy już po robocie. Dojazd pół godziny. Wnoszenie 20 minut. Pan pomógł. Dobra, muszę się... Na dzisiaj to już wszystko, proszę Państwa. Takie krótkie filmy kręcę ze względu na marketing, który prowadzę w internecie i ten film akurat będzie pozycjonowany pod transport mebli ze sklepu Agata. Na dzisiaj to wszystko, ale jeszcze w bonusie, bo jest bonus. Z ostatniego zlecenia, na którym byłem na montażu na Mokotowie, rzut z klatki schodowej na już powoli odchodzący do lamusa windy starego typu z takimi drzwiczkami zabezpieczającymi. Zobaczcie, jak do dwóch dużych monterów jest w stanie się zmieścić w takiej windzie, a pamiętajmy, że taka winda była do 4 osób. Czy wy pamiętacie takie windy? Napiszcie w komentarzu. Na dzisiaj to wszystko. Trochę takich materiałów krótkich będzie dodawanych, ale w najbliższym czasie też planuję kilka takich materiałów związanych ogólnie z tym działalnością, którą się zajmuję, między innymi omówieniem pewnych aspektów składania mebli i pokrewnych spraw. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do windy i żegnam się z Wami do następnego odcinka. Cześć. Jest.
Teraz ty? Teraz
Jak w tym dniu świra. Naciśnij teraz to. A nie, no, ten jest nowy, bo kiedyś to były takie przyciski wystające z lampką. Coś źle jest. O, teraz. Nie, też to drzwi musieli źle domknąć. Dobra, jeszcze raz. Będziemy wiercić dziury?
Tak, będziemy <laughs> borować.